Siemanko widzowie, przyszedł czas na zakup kolejnego samochodu i on się trochę ciężko wymawia, bo się wymawia VYSSER Neo. Coś takiego. Nie wiem, jak to dokładnie czytać. O, jest. On kosztuje 1 875 000 i sobie go zamówimy w kolorze czarnym do naszego oczywiście warsztatu tuningowego. Zakupiony został i my się już zaraz widzimy na tuningu. Zaczynamy nasz tuning. Pancerz 100%, hamulce rajdowe, zderzaki przednie, zderzaki, to tutaj wyścigowy karbonowy spoiler, tylnie zderzaki, niestandardowy dyfuzor, obsorki, znowu wszedłem za szybko, filtr powietrza na co do wymiany. Aha, ale tutaj się niczym to nie różni, więc malowany V8 wersja 2. Chociaż mogłem wersję 1. No ale wersja 2 lepiej brzmi. Ulepszenie silnika poziom 4, wydech. Jakie tu są, matko, jaki cybuch. W ogóle nie pasują. O, 8 wydechów, nie, to ładne jest. Chromowany wydech 5. Akurat pasuje trochę tak do loga. Jeżeli chodzi o grille, no to tutaj mamy też szeroki, ale ja karbonowy rzeźnicki grill wezmę. Maska, jakie tutaj są maski? Rajdowa maska, zapięcia maski współczesne, tła białe, zestawy neonowe to kolor czarny, gdzie to jest czarny? Nie, czarne światło. Zostawiamy go przy kolorze czarnym, oznaczenie. Już tutaj zmieniam kamerę na oznaczenie. To jest spoko nawet, dwukolorowe aero, holenderski market i neonowe 52. A niech będzie dziwne malowanie. Chociaż no może komuś się to podobać, ale akurat mi się tak pośrednio podoba, takie no oryginalne, że tak powiem, nie wiem, no to bardziej mi się powinno podobać. Dobra, przechodzimy sobie tutaj do dachu i wyścigowy zestaw dachowy sobie weźmiemy, bo tutaj z przodka, tak myślałem. Progi, karbonowe progi GTA Aero, spoiler, o, ciekawe jakie tu spoilery są.
Aerodynamiczny spoiler wezmę. Nie chcę wyjść jeszcze. Jakie są? O, tutaj jest na super skrzynia biegów, tuning turbo. Jeżeli chodzi o koła, no to sobie bierzemy kuloodporne i prawdopodobnie zostały no tylko nam szyby na limuzynowe i wyjeżdżamy z klubu samochodowego, przychodząc w tym momencie na tuning. Test, przepraszam. No i wyjechaliśmy z klubu samochodowego i powiem wam, ja mam jakiegoś pecha. Znowu pada deszcz. W kolejnym odcinku będę testował nasz nowy nabytek w deszczu. No ale co poradzę, jak nic nie poradzę. Wizualizacja tego samochodu jest na plus. Może być, dużo ankamentów, można detali takich pododawać do tego samochodu, także tutaj jest spoko. A jeżeli chodzi o możliwość tuningowania, również jest tuning na plus, bo jest, no, jest ten wybór. Zatem przejdźmy do testu driftu. Podriftować nim się da. Jest ono na plus. No niestety pada deszcz, no to jest zdecydowanie ciężej to wam pokazać, drodzy widzowie. Przejdźmy też do przyczepności tego samochodu. Przyczepność tego samochodu jest dobra. Nie wpada aż tak w poślizg. Kurczę, no tutaj no akurat jak powiedziałem, no to wpadłem w poślizg, ale musicie mi wybaczyć, bo jest deszcz. Przyczepność tego samochodu zaznaczam na plus, a my się tutaj już kierujemy do pierwszego skoku. No nie, ale w deszczu to ja w ogóle żadnym autem praktycznie nie potrafię jeździć. Więc to nie jest żadna u mnie jakaś tam nowość, a niestety standard. Nie. Przechodzimy do tego skoku i nie da się nim sterować. Nie, skoki zaznaczam na minus, on źle tutaj wyskoczył. Nawet nie będziemy drugiego skoku robili, bo nie. Bo to nie ma sensu. Kierujemy się na lotnisko w celu... Aha, jeżeli chodzi właśnie jeszcze wytrzymałość, sorry, bo zapomniałem. Wytrzymałość tego samochodu, no nic tutaj nie odpada. No sorry, że tak, no, tak sobie tylko zaznaczę na mapie. Nic tutaj nie wypada, jedynie lampa zbita, szyby zbite, więc wytrzymałość jest na plus.
Już dojechałem, ustawiam się i zaczynamy. 3, 2, 1, ruszam. Zobaczymy, jaki tutaj wynik. Jeżeli chodzi o przyspieszenie tego samochodu, jest na plus. A co do prędkości, zaraz zobaczymy wynik. No, może być w miarę dobry, chociaż no nie wiem, no ciężko mi powiedzieć. No tutaj wynik 17,71 to taki słaby plus, powiedziałbym, bo no już bardzo blisko jest 8, o, coś kliknąłem, bardzo blisko jest 18 sekund, ale no jednak jeszcze się w tych 17 załapuję. Tutaj sobie jeszcze zawrócę i sprawdźmy hamowanie, chociaż według mnie to nie ma sensu w deszczu, ale 3, 2, 1, hamowanie, no ja hamowałem nim na powierzchni suchej, no to jest ok, czyli plus. Przejdźmy zatem sobie tutaj do tego ogólnego podsumowania. Wizualizacja oraz możliwość tuningowania tego samochodu zostały ocenione na plus. Podriftować nim się da, powchodzić w zakręty, przyczepność ma ok, poskakać się nim nie da, wytrzymałość. Wytrzymałość tutaj zmieniam na minus tego samochodu, bo ja zmieniłem sesję, chciałem uniknąć tego deszczu, ale zapomniałem, że w GTA się tak nie da. I jak po prostu jechałem na te lotnisko, no to powpadałem w parę przedziwnych miejsc tym samochodem i dużo odpadło. Maska odpadła, klapa nawet tylnia bagażnika odpadła. A nie, przecież on ma bagażnik chyba z przodu. No mniejsza z tym. Dwie klapy, przednia i tylnia poodpadały, także tutaj zmieniam na minus. Przyspieszenie ten samochód ma ok. Prędkość bardzo słaby plus, bo prawie się, ledwo się zamknął w tej optymalnej sferze czasowej, że tak powiem. Hamowanie również na plus. Ja bym powiedział tak, tutaj jeszcze zadecyduje ta ocena na skrętności tego samochodu, bo co do właśnie tej skrętności kół, ten samochód, on nie ma jakoś tak wybitnie dobrej. No i jest on ociężały, mam wrażenie. Nie steruje się nim tak super, super, o. Za Vyssera Neo zapłaciliśmy 1 875 000.
A ocena moja końcowa tego samochodu jest to mocne 6 na 10. 6 na 10, drodzy widzowie, bo pomimo tego, że on ma jednak więcej plusów niż minusów, to tym samochodem dziwnie się jakoś tak jeździ. I jak na złość, na koniec odcinka przestał padać deszcz. Ach, no nic, trudno. Jeżeli wam się, drodzy widzowie, podobało, zostawcie lajka w górę. Co ja tak klikam? Aha, bo tutaj dobra, sorry. Zostawcie lajka w górę, kliknijcie subika, kliknijcie w dzwoneczek. Napiszcie może w komentarzu, jaki byście chcieli, żebym przetestował samochód, a my widzimy się już w kolejnym odcinku z serii Kupuję wszystkie auta w GTA Online. Na razie, trzymajcie się, cześć.